Zupełne zaskoczenie. Cukierki Airwaves Drops. Pierwsze cukierki z wyjątkową mentolową otoczką. Dzięki niej odetchniesz pełną piersią. Airwaves Drops. Wyzwól oddech. Wyzwól siebie.
Dawaj, dawaj!
Gazu! Gdzie teraz? Którędy?
Skręcaj ostro! Gazu, dziewczyny!
Drzwi łapce!
Uwaga!
Człowieku, mają nas!
Przyspiesz! Uważaj z lewej!
Uwaga, ochrona!
Dawaj prosto!
Dziewczyny wygrały.
Od piątku do poniedziałku minuta rozmowy sześćdziesiąt groszy z vatem do wszystkich i tylko czterdzieści groszy z vatem do swoich.
Fajne są to weekendowe opcje.
No to co robimy za tydzień?
Simplus Team, twoja paczka.
Nowość Astor. Lycra Flex. Pierwszy lakier z włóknami Lycra. Odkryj jego trwałość i elastyczność. Lycra Flex amortyzuje uderzenia, zapobiegając odpryskiwaniu lakieru aż do pięciu dni. Paznokcie równomiernie odbijają światło. Efekt? Lustrzany blask i żywe kolory. Lycra Flex marki Astor. Teraz rewelacyjna cena szesnaście dziewięćdziesiąt.
Kostka rosołowa Knorr. Tworzysz to, co najlepsze. Co Knorr, to Knorr.
Czy jutro będzie słońce, czy będzie padać? Bez względu na pogodę codziennie, tylko za złoty pięćdziesiąt masz aż dwadzieścia minut na rozmowy w planie codziennym. Idea łączy cię z ludźmi.
A właściwie dlaczego Paula mówi krem z tortem, a nie tort z kremem?
Doktor Oetker. Przepis na sukces.
Pośpiesz się, pan nadchodzi.
Na finał będzie gotowe.
Bar cztery. Złoto już mamy. Na program Bar zaprasza firma Zbyszko, producent napoju Polo Cockta Plus.
Sport. Wiedza. Kreskówki. Filmy. Podróże. Muzyka. Sensacje. Informacje. Wszystko za grosze. Cyfrowy Polsat to najlepsze kanały telewizyjne za najniższą cenę. Nowa promocja. Teraz pakiet podstawowy oraz pakiet film za jedyne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt miesięcznie. Zadzwoń lub odwiedź punkty oznaczone znakiem Cyfrowy Polsat.
Pościgi z grzebieniem w ręku? Nigdy więcej! Nowy szampon Johnson's Baby ułatwiający rozczesywanie. Żegnajcie splątane włosy.
Fajnie.
piętnaście tysięcy, sześciu uczestników, jeden kłamca.
Czy słuchaj?